Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście jest to N F L, no i przed nami tym razem Pro Bowl, czyli mecz gwiazd, a po nim, z tego co pisaliście, jest Super Bowl, czyli wielki finał, no ale ja nie wiem, czy w ogóle dostanę powołanie do meczu gwiazd, eee, także chyba jeszcze nie, chyba to jest za wcześnie. Zobaczmy, nie, nie ma mnie tu, więc Advanced Week, przechodzimy do kolejnego tygodnia. No i zaraz się okaże. Super Bowl, pora na wielki finał. Gramy po raz pierwszy w Super Bowl, w swoim pierwszym... Ojej, jest to mój pierwszy sezon. Tak jest. Damy radę czy nie? Czy uda mi się naprawdę sięgnąć po Super Bowl w moim pierwszym finale? Zobaczymy już za chwilę. Dawno nie grałem. Miałem tydzień przerwy, jeśli chodzi o grę w N F L, bo wiecie, że wyjechałem na święta. To wszystko było nagrywane do przodu. Może powinienem wtedy, kiedy grało mi się fajnie, nagrać to wszystko. Ale jednak nie, jednak tym razem muszę znowu jakoś stawić czoła temu wszystkiemu. Młody zawodnik, po raz pierwszy w, w wielkim finale Super Bowl. Oby się udało. Trzymajcie kciuki. Ojej, są nerwy, naprawdę są nerwy. Koniec wczytywania chyba, zobaczmy. Stumble Recovery, tak, zobaczcie na ten początek, bo to jest wielki finał.
In the capital city, there have been many roads to greatness. From the versatile slinging Sammy Baugh to Joe Gibbs and his diverse dynasty, to push the boundaries. These are the Redskins. In Oakland, it's always been Al's way, both bold and intimidating, like a Bob to Biletnikoff or a Gene Upshaw forearm. To just win, baby. These are the Raiders.
O cholera, to jeszcze bardziej podbudowało atmosferę, czyżby to był śnieg?
Welcome to the Super Bowl, where we are just moments away from a matchup between the Washington Redskins and the Oakland Raiders here at MetLife Stadium.
Tak jest, Super Bowl numer jeden rozgrywane w śniegu. Śnieg ostatnio był dla mnie szczęśliwy, ale czy tym razem będzie tak samo?
Phil, you get to the Super Bowl, you have that extra week off, and then you have all the
To zaraz wszystko się okaże.
Scrutiny. All the insane amount of publicity, it's got to be draining before the big game.
Dobra. Orzeł czy reczka.
No, Jim, you know better than that. You and I laugh about it all the time. These players love it.
O cholera, no.
You can't talk about them enough. What do you think about me?
Dobra, zaczynamy.
Tell me more. We love it. So they can't wait to get a chance to go out there and play today and see who's the best.
Czy oni? Nie, oni zaczynają. Dobra, także pora dostać piłkę w swoje ręce po raz pierwszy w tym Super Bowl.
Jim Nantz and Phil Simms at Super Bowl forty-eight, East Rutherford, New Jersey.
Numer trzydziesty na plecach, zapamiętajcie to.
When this game was awarded years ago, people were worried about this very scenario, bad weather, and here it is.
Tak! Odważnie do przodu. Freeman, Freeman, liczę na ciebie, naprawdę liczę na ciebie, na twoje zagrywki.
They got it. Now, I'll tell you what, the fans are probably happy because they love seeing these kind of weather games, but the players are not because they want their skill to show.
H B Zone. Dobra, gramy tutaj w lewo.
But you pull back in your decision-making and how you run this game, and you be very careful.
Podanie od Freemana i kurde, nie zdążyłem tam dobiec, ale powoli, powoli do przodu.
Here's a look at the offensive unit. It needs to get off to a strong start today.
Już wiem, że to są numery, to nie jest overall, także czytam wasze komentarze spokojnie. Zagrywka numer dwa. Tym razem to nie będzie grane na mnie, ja tylko mam tutaj zamarkować to wszystko.
It's now second down. He's looking to the right here on this throw.
Eee, lol!
This linebacking corps is the heart and soul of this defensive unit.
Nie nacisnąłem, żeby podał. Ups. Nie spodziewałem się kompletnie tego zagrania, no ale dobra. Zobaczmy, co tym razem. Tym razem nic, także...
Setting up in the pistol on this play. Looking to the right side and throwing.
Dobrze, dobrze. Co?
That ball was in his hands.
Dlaczego tego nie złapałeś?
This defense you're playing against, they're pretty good.
Koleś miałeś idealnie do rąk.
So it's fourth down near midfield, punt the football.
Go for it. No, no, no musimy. What the fuck? Dlaczego on to...
The Redskins line up in the pistol offense. Now cutting to the right side, looking for some open space.
Biegnij, proszę cię, przebiegnij. Tak, tak. Dobra moja decyzja. Go for it to było to.
Now they take the football onto the opponent's side of the field.
O cholera.
When the offense crosses the fifty-yard line on defense, you have to be careful now because it gives the offense a little confidence.
To jest finał, tu nie można odpuszczać. Nie mogę niczego żałować po tym meczu.
And what they're gonna do here, they're looking for the big play down the field for that score.
Urgh, tak!
So on defense, you better play safe.
Dobrze. Przedar się.
Boy, after watching that long run, I'm winded.
O cholera.
That was a nice job by the running back. Good job up front, sustaining the blocks.
Kolejne yardy przede mną.
Offense has gotta be happy with that.
Dobrze, zablokowałem go i Freeman biegnie, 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 biegnie.
When you played in the Super Bowl, Super Bowl twenty-one M V P, it was gigantic there in Pasadena.
Nice, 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 nice. O to chodzi.
Is it bigger now today?
Super Bowl.
Yeah, the game is just much bigger now, Jim, because more people are watching it.
Pięknie, a mnie to gościu skasował jak bilety po prostu.
The press that covers it, T V, it's around the clock analyzation of, of the game, and it's all about winning.
Uff.
You must win the Super Bowl to get credibility from the fans, the media.
Jeju, mało brakło i straciłby piłkę.
It's not fair. That's just the way it is.
Freeman, co ty robisz? Dobra, zobaczmy jaka teraz zagrywka, tym razem fiolet. Dobra, mam biec, tak?
Second down coming up. Freeman's got it in the gun and complete.
Dobra, trzecia próba, ile yardów do końca?
Good job by the quarterback that time.
Już niedużo.
Makes the decision, throws it short. It does not get the first down, but I promise you, third and short is a lot easier than having third and long.
Spróbujmy. Spróbujmy, może się uda. Jak dobrze ich poblokują, to może mi się uda tam przebiec. Dlaczego w prawo? Po lewej stronie jest tak mało ludzi.
Third and six. They hand it off to the running back. He's down.
Wow, wow, we dwóch.
That's gonna bring up fourth down.
Fuck.
Good job by The defense that time.
Dobra, próbujemy, próbujemy stąd.
Everybody's expecting a pass. They were ready for the run, and they stopped the offense for a short gain in the red zone.
Oby weszło, oby weszło. To będą pierwsze punkty. Tutaj każdy punkt może być na wagę zwycięstwa. Dawać to. Tylko traf, tylko traf. Jest, jest.
No doubt about it. Puts money on the board.
trzydzieści dwa yardy i mamy trzy zero. Dobra, teraz to obronić. Zbliżają się, zbliżają się, będzie chyba touchdown.
That was a nice long drive by the offense that time, and it stalls out, but good job by the kicker coming in and putting three points on the board.
Nie, to jest touchdown i to jest... Fuck, siedem do trzech. Cholera.
Makes the P A T.
Tak, podwyższenie jeszcze po touchdownie i mamy siedem trzy.
The Redskins now will have their chance to respond with their first drive.
Ajajaj.
The score's seven to three.
Niedobrze, niedobrze.
They pounce on him there.
Cholera, no. Read option. Grajmy coś, no ludzie.
The Redskins all bunched up here as they get set on the line.
Strasznie ciężko mi się przedrzeć póki co. Biegnij, Freeman, biegnij.
He's brought to a halt.
Dobieg czy nie? Nie. Oh, fuck. Ogólnie nie wiem, dlaczego ten Freeman tak dużo dość biega teraz.
Lined up in the pistol formation. He'll fire it out to the left.
Dobrze, dobrze, powoli do przodu.
Jordy Nelson with the grab.
In this league now, you gotta keep these wide receivers and quarterbacks guessing. You just can't come out there and play man-to-man every play and think that's gonna work.
Dwie minuty do końca. Do końca tej pierwszej połowy, czyli drugiej kwarty.
You gotta mix in some zones, some blitzes, and then occasionally go man-to-man coverage.
First and ten. Throws to the right. Brandon Pettigrew with the catch.
Ah!
Well, there's not much to say about that play, Jim.
Pettigrew.
It was a completion by the quarterback.
H B split screen. O nie, nie cierpię tej zagrywki.
They picked up a couple yards.
Nie, po co ja to nacisnąłem? Nie, stracę tylko.
Offense lines up here.
No właśnie, to, to jest, to jest debilne po prostu.
Gotta give the secondary credit. In this passing league now, it's hard to make plays, but a good play there and another incomplete pass.
To split jest tak debilne. Nie można się w ogóle przebić. Strasznie mocni w defensywie.
And Fitzgerald's gonna get set in the slot for this snap. Looking for a receiver on the left side here. Good solid tackle. Short of the first, and now we've got a fourth down situation.
Czwarta próba, pięć yardów. No nie mogę odpuścić teraz.
Nice job that time by the defense, knowing the situation.
Go for it. Z pięćdziesięciu yardów nie będę tego...
Go ahead and let the quarterback complete the pass.
O, fuck, jeszcze grają na mnie.
Just make sure you come up and make the tackle before the first down. Good job. Fourth down coming up.
Nie, zepsułem, kurde, zepsułem.
Terrible game management that time.
Oddaliśmy piłkę jeszcze, fuck.
They're in punting formation.
Ale dobrze, udało się też obronić. Została minuta do końca i będziemy mieć ją z powrotem. O, mogłem wziąć... Fuck, byłoby siedem sześć. Mogłem brać wykop, kurde. Zapomniałem o tym. Nie wiem, dlaczego tak nie pomyślałem. Kurde, no. Jestem zły teraz na siebie. Ziomuś, a możesz to grać dzisiaj? Nie czekaj, nie graj na czas.
And that gains a few.
Well, only a couple yards that time by the punt returner.
Dobra, pierwsza próba.
Good defense by the punt coverage team.
Zajmij się rozgrywaniem dobrze, proszę cię.
They get down their speed, they hustle, They're all around him, and they only give up a couple yards.
Zmiana zagrywki? What the fuck?
First and ten. Challenging the defenders to the right side.
No złap, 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 złap.
Off the mark here as this throw heads out of bounds.
Ajajajajaj. Dobrze to chciał zrobić.
Second down following that incompletion.
Druga próba, dziesięć yardów.
Throwing now to his left. Makes the reception.
Przepchnąłem go, no jak tylko mogłem, ale uciekł.
You want to stop big pass plays in the N F L, play cover four. But what it doesn't stop is these short passes underneath.
Jeszcze kawałek trzeba podejść, no już mnie dużo.
Let's see how they back up the big play here. Looking for an open receiver on the right.
Złap to.
Jordy Nelson with the grab.
Złapał, złapał, złapał. Ile? trzy yardy.
You can't play zone coverage against this quarterback.
trzy yardy i mamy jeszcze dwie próby. Może być.
He knows it's zone, and he's gonna find the open throwing lane, and he gets it done.
O, fuck.
Freeman from the gun. He'll fire it out to the left. He makes the catch.
Myślałem, że to do mnie, ale nie, na szczęście. Kontuzja!
Here comes the training.
Co mu zrobiłeś, Kitajcu jeden?
When you play zone coverage, the quarterback might have to hold the football just a little longer, but these guys nowadays, when you play zone, they know how to throw and catch and get it done.
Ja, kontuzja jednego z naszych. Kurde. Druga próba, dziesięć yardów.
The Raiders with a nickel look here on defense.
Tym razem ja mam pobiec tu.
Easy.
Ładnie, ładnie, ładnie. Touch, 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 touchdown! Tak! dziewięć! Ile będzie? Czekajcie. Yy, dziewięć, dziesięć, siedem będzie chyba. Tak, dziesięć do siedmiu. O, nice.
And they'll call on Cook for the punt.
Tak. Nie zdobyłem jeszcze przyłożenia. Nie, nie może nie błyszczę w tym spotkaniu, ale naprawdę, no jest dobrze. Póki co jest dobrze.
Going to try his luck here. Throws the stiff arm.
Aaaa, ilu was tu jeszcze? Dobra, jeszcze jeden touchdown by się przydał i to by było zajebiście. Bo jak póki co oni zdobędą jeden i jesteśmy w dupie czarnej.
It's first down as they head to the line. Looks around. That catch gives them a first down. Breaks free.
No chciałem pomóc ci, chciałem ci pomóc, ale nie zdążyłem. Na sprincie przebiegłem, to chyba trzeba bez sprintu zrobić.
That's a nice play that time by the offense, getting the first down. They're up here in the second half, and they're moving the football.
Ale jest dobrze, jesteśmy blisko.
That is a great feeling.
I to jest pierwsza próba.
The Redskins come out in the pistol, looking for some daylight up the middle.
Ale Freemana podciął.
Jim, the offensive coordinator's done a terrific job so far here today.
Strasznie dużo ten Freeman biega dzisiaj.
He's got his team winning. They're in the red zone. Let's see how clever he's gonna be on this call.
Dobra, jest piłka do mnie.
Here's the handoff, running off tackle. And Vontaze Burfict brings him down.
Dobrze. trzydzieści trzy yardy.
Nice job that time.
Zawsze przyzwyczaiłem was do tego, że było około stu.
The run play gets the first down. You move those chains.
Tym razem tak nie będzie.
Hey, it's kind of fun to watch a team tough enough and patient enough to run the football to get these first downs instead of throwing it all the time.
To jest wielki finał Super Bowl. Tu nie będzie łatwo. Jak przeskoczył!
And here's a look at their red zone percentage to this point, which is brought to you by Verizon.
Idziemy po touchdown. Tutaj nie ma. Nie ma litości. H B Ace Power. No to już jest niedaleko, naprawdę.
Second down now. Running back gets It on the handoff. He'll go. Finds the touchdown.
Tak! Mamy touchdown! Pierwszy w moim wykonaniu, pierwszy w mojej karierze, w finale Super Bowl. Co się dzieje? Nice! O to chodzi. Tak, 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 tak i jeszcze raz tak.
Keep being aggressive on the offensive side. That's what they did that time.
Zobaczcie na tą akcję.
That's why they scored. They kept going after it.
Pobiegłem inaczej i tu ten rzut już w pole. O. Strzałka wskazywała, żebym się w ten tłum wrąbał, ale ja zrobiłem to inaczej. O to chodzi. siedemnaście do siedmiu. I pora na czwartą, ostatnią już kwartę. trzy czterdzieści cztery do końca.
Setting up in the pistol on this play. He's looking to the right here on this throw.
Aj, mało brakło byłoby przejęcie.
Good job by the corner that time, knocking the football down on the throw down the field by the quarterback.
Teraz będą dużo grać na mnie. Przyzwyczailiście się do tego już chyba, że w końcówkach meczów tak jest.
That will go down as a pass defense by him.
I to jest ten zasrany split.
Good job.
Second down and ten. Makes the grab. Spotted at the forty-two.
Hop, hop. <laughs> Kurde, nie wyszło.
Sometimes it's good protection by the offensive line.
Jak sarenka normalnie.
Sometimes it's just bad defense.
O, fuck.
They can't get to the quarterback, and that's another completion by him.
Under pressure and incomplete.
Ej, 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 Freeman, co ty robisz?
You're near midfield. It's fourth down.
Nie baw się.
What do you do? I got the answer right here.
Dobra, bierzemy punt.
You punt it. Play field position. Make the other offense drive the length of the field to score.
Trzeba tą piłkę jak najdalej wykopać. Niech mają trudno. No i teraz kasować jak najszybciej, jak najszybciej. Kasuj, kasuj, kasuj.
Ball's out.
Dobrze.
A huge turn of events.
Fumble!
The ball's going back the other way.
Mamy przejęcie! Mamy przejęcie! Co wyszło? Jebany! Jaka cieszynka! Zajebiste jest N F L.
This game is still about hitting. When you hit the other team hard enough, that football comes loose.
Co wyszło?
Nice job by the kicking team. They make the hit, and they recover the fumble. Great job.
Super Bowl. To jest naprawdę super, Super Bowl. Patrzcie. Tu dobiegają nasi. Wypuszcza piłkę. Przechwyt. I mamy fumble. Ja pierdzielę.
We have a review coming from the booth.
Wow.
Well, when we look at this,
Nie, fumble to było zgubienie piłki. Cholera, ja się już tak cieszyłem. O fuck, mamy przełożenie.
The Raiders with an extra point try on the way.
siedemnaście do czternastu. Dwie minuty do końca.
Inside of the uprights.
Ostatnie dwie minuty, siedemnaście czternaście.
The Redskins are awaiting the kickoff.
Teraz nie możemy w ogóle stracić piłki.
They still have the lead and must avoid any kind of mistake here late in the fourth.
A najlepszy to byłoby podwyższenie, żeby tam dojść tylko.
Scores seventeen to fourteen.
Dwie minuty, ostatnie dwie minuty. Trzeba powoli jakoś tam wybiegać.
They face first down. I formation.
And the handoff. And they'll try to conserve time here with this timeout.
O, będą dużo grać na mnie teraz, kurde.
And Fitzgerald lined up in the slot. The handoff, running behind the tackle. The tackle is made.
Udało się?
The first down is picked up.
Tak, udało się. Lepiej, że się rzuciłem. <coughs> Minuta pięćdziesiąt trzy do końca. Ale ten czas powoli leci.
The Redskins lined up in the pistol. Right back to them one more time. They immediately call for a timeout.
Dobrze, <clears throat> trzy yardy. trzy yardy. Nie grajcie wszystkiego na mnie, no zajedziecie mnie przecież teraz.
The Redskins will go with the pistol on this play. The tackle's going to be made, but he's beyond the first down marker.
Udało się, udało się. Najważniejsze to po te dziesięć yardów byle do przodu. Nie muszę teraz robić niesamowitych sprintów.
Keep the momentum on your side. You got a lead here in the second half.
To tylko te yardy malutkie do przodu trzeba zaliczać.
Nice play that time to pick up the first down. Let's see if you can take advantage of it.
Kolejne próby, kolejne yardy, o to chodzi teraz.
They go back to the ground. Now they take the football onto the opponent's side of the field.
Tak, następne dziesięć w moim wykonaniu, o to chodzi. Byle do przodu i byle dojść do miejsca, z którego już można wkopać tą piłkę między słupki.
That was a good call by the offensive coach that time. They needed one first down to win this game to seal things up. He makes the right call, and they get a big first down.
On first down, it's back to the ground game.
To już się nie udało teraz chyba? A nie, udało się.
Anytime you see a defense that can't stop the runs right up the middle, there's a couple of things. The middle linebacker's probably not doing his job, and he might not just have enough meat up inside to hold up against those big offensive linemen.
Q B Kneel, dobra, graj to teraz, graj, spokojnie.
Play number six coming up on this drive.
Minuta do końca, czas leci, będą grali Q B Kneel, tak, tak, tak. Narada na spokojnie, przedłużajmy, przedłużajmy, ile się da tylko. O cholera. Dobra, gramy raz jeszcze Q B Kneel.
The offense heads to the line for the seventh play of the drive.
trzydzieści trzy sekundy dzielą mnie pier- od pierwszego mistrzostwa. Pierwszy puchar będzie zdobyty w mojej karierze. O. dwadzieścia sekund, poczekajmy, na spokojnie, naradźmy się. Mamy czas, mamy czas. To jest próba numer trzy. I kolejne Q B Kneel będzie wykonane tym razem.
On the way, third down.
siedem, sześć. Odliczajcie razem ze mną, to jest ostatnie trzy, dwa, jeden i...
Takes the knee. The Washington Redskins have won the Super Bowl. The Lombardi Trophy is heading back to the District of Columbia.
Redskins Super Bowl po raz pierwszy w mojej karierze i po raz pierwszy od razu zwycięstwo. Patrzcie, jak się cieszą wszyscy.
It was a storybook season that ends today.
Tak, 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 naprawdę napisaliśmy swoją własną historię, tak jak mówi komentator.
And I think when you look back at the beginning of training camp, no one would have imagined that this team would be holding up the Lombardi Trophy in the end.
I think we're seeing a new day and age in the N F L.
Nice.
Oh, let's quit trying to guess who's gonna win before the season, because talent is so good across the board in the whole league, but it, it, it's when you get hot.
Wszyscy, no to jest niesamowite, naprawdę. Redskins. Tak, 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 jeszcze raz tak.
And this team got hot late in the year.
Coś niesamowitego.
That was enough to get them Into the playoffs, and they made it work all the way through to a Super Bowl victory.
Świetny był ten pierwszy sezon od początku, kiedy uczyłem się grać, aż po Super Bowl, gdzie naprawdę w końcu zagrałem mądrze i w końcu pokazałem, że no jednak nauczyliście mnie czegoś przez te wszystkie live'y, przez to wszystko, co przeszedłem w tej karierze.
We've seen this so many times from this quarterback, Jim. The play of today's game is just another nice throw by the Q B. Uh, he has a beautiful throwing motion.
Moment of the game, najlepsze momenty, tak jak widzicie, przed wami.
If guys get open, he puts it right on the money.
Mamy tutaj touchdowny, czy będzie tutaj może mój? Nie. Z numerem dziewiątym. Zawiedziony nasz rywal, no ale cóż, tak to jest niestety. No i teraz zobaczmy, Emmitt Smith, Pro Football Hall of Fame. Wręcza nam puchar Super Bowl. Tak jest, o! Czemu ja jestem rudy? A może nie, nie jestem rudy. Ale cieszę się zajebiście.
And there they are, holding the Lombardi Trophy triumphantly.
Nie mówcie, że ja będę wznosił.
What a season it's been for them, and no better way to top it off than with a Super Bowl victory.
What? Czemu ja tu jestem z nim?
Truly a special moment.
Też mi dadzą?
For Phil Simms and all the crew, I'm Jim Nantz.
Trener. I teraz Super Bowl. No, dajcie mi. Ja nie Ramos, dajcie mi puchar.
Stay tuned for the post-game wrap-up show, and we'll see you next year here on E A Sports.
Tak, i magiczna chwila. Po raz pierwszy wzniósł do góry tak palec ten... Super Bowl Champions. Niesamowite. No cóż, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym sezonie. Na razie i piona.